Siemaneczko w dzisiejszym odcinku na kanale Na Bali. E, w dzisiejszym odcinku tak, bierzemy sobie konie do przelążowania, ponieważ mamy tutaj klacze źrebne, które no trzeba troszeczkę utrzymać w dobrej kondycji, dlatego też e, chcę je wziąć i po prostu troszeczkę, żeby się poruszały, nie za dużo, nie za mało. Coś może opowiem o nich. No i zobaczymy, jak się będą sprawować, bo w sumie chodzą tylko raz w tygodniu, tak <clears throat> i to w sumie to nie jest jakiś trening, tylko po prostu, żeby się poruszały. Zobaczymy, jak, czy będą się wygłupiać, czy jednak będą spokojne, ale raczej powinny być grzeczne, bo im się już nic nie chce. Co więcej, ja teraz biorę się i za wypuszczanie koni dam im troszeczkę pić, bo tam pół stajni nie ma wody i no trzeba ich napoić. Dzisiaj jest bardzo ładna pogoda. Słońce świeci, więc jest superowo. <clears throat> I co więcej, no chyba nie przedłużając, ja biorę się za wypuszczanie koni i idę na rondpen. Kurde blade, moi drodzy, popełniłem błąd. No po prostu błąd amatorski. <clears throat> A mianowicie zapomniałem sobie, że te konie, po które idę, nie chcą się nigdy łapać. No i życzcie mi powodzenia, żeby się szybko udało po prostu je złapać, bo tak to masakra. Miałem jeszcze coś dzisiaj zrobić, a wyjdzie na to, że będę je musiał łapać bardzo, ale to bardzo długo. No jeszcze konie biegną, Gary ich gania, <laughs> jak zwykle. Dobra, Santi. Podejście do Santi będzie, ale wyłączam kamerę, żeby się na tym skupić, bo ona po prostu jest wredna i zawsze ucieka. Tak samo Walentyna. Okej, statko całe tutaj o przyszło. Chyba wodę pije sobie <laughs> nawet z kałuży. No jak chcą, to niech piją. Ładna pogoda. Mogą się bić i bawić. Dobra, po zastosowaniu metody jest lew, nie ma lwa, bardzo szybko udało nam się złapać e, Santanę, więc jest cudownie po prostu. Trochę uciekała, ale no metoda się jednak sprawdza, więc warto, warto e, czasami sobie zastosować. Dobra, idziemy na rondpen. Elo. Dobra, jak widzicie, jesteśmy z Santaną już na rondpenie, więc co, puszczam ją z kantarka. Ciach, kantar biorę, Santi ucieka na zewnątrz.
Bacika do ręki sobie wezmę. <clears throat> Gary nam będzie szczekał, więc no na początek jest tutaj duże... E, o, jak widzicie, Santana się nawet boi chodzić po lodzie, musi sobie trochę roz, rozbić lód i dopiero wtedy będę ją, żeby sobie kłusowała, żeby sobie nic nie zrobiła. A teraz niech sobie pochodzi w stępie. Gary się zaraz zamknie, jak przestanę mówić i go stąd wygonię. Dobra, jak widzicie, Santi chodzi sobie sama. Gary ją tam trochę straszy, ale to jej nic nie będzie, bo ona sobie biega, nikt jej nie popędza. Stąpa bardzo ostrożnie, więc jest wszystko ok. Nie mogę jej za bardzo pogonić właśnie, żeby jej się nic nie stało. No i co? Po co w sumie się tak e, bierze konie, które są w ciąży? A to po to, żeby nie zanikuje, nie, że nie zanikuje mięśnie, tylko po prostu, żeby poród był taki najbardziej e, bez e, obaw e, różnych, ponieważ jak koń nie chodzi, to te mięśnie będą i ścięgna będą takie, e, nie będą rozluźnione. O. I koniowi może się wtedy coś stać. Jeżeli koń jest taki wypoczę- <clears throat> wypoczęty, w sensie w dobrej kondycji, czyli nic mu nie będzie dolegało, w dobrej formie, to i ten poród pójdzie dużo lepiej. Dlatego też staramy się jeździć można praktycznie do końca, może w ostatnim miesiącu sobie odpuścić, chociaż my nawet na tej naszej Barbie, tak, e, małej, no to jeździliśmy do ostatniego dnia, bo w sumie to nie wiedzieliśmy i jeżdżona była do końca i bez problemu się oźrebiła. Nic się nie stało, źrebak zdrowy, więc to nie ma żadnej reguły. Koń i tak raczej nie będzie chciał szybko chodzić ani nic z tych rzeczy, dlatego też nie, nie możemy go zmusić do dużego wysiłku, bo on się będzie po prostu bardzo, ale to bardzo bronił. I nie bać się i jeździć śmiało. I patrzeć, czy się nic nie dzieje, w razie czego dzwonić. Już w ostateczności wiadomo, po weterynarza, a tak to utrzymywać konia w dobrej kondycji i będzie świetnie. <clears throat> Dobra, my ruszymy Santaną troszeczkę szybciej.
Niech sobie biega powolutku. Najważniejsze, żeby koń biegał po takim podłożu swoim tempem i nie poganiać go, wtedy mu się raczej nic nie stanie. Santana, nie wiem, czy to na filmiku będzie widać, ale bardzo ostrożnie stąpa, patrzy, gdzie chce biec, więc jest wszystko ok. Dobra, ja już tutaj nie przedłużam. Santi sobie jeszcze chwilę pobiega, już biega sobie z dziesięć piętnaście minut, jeszcze chwilę i idę po następną Walentynę i to samo dziesięć dwadzieścia minut takiego kusika i powinno jej wystarczyć. Galopu na pewno tutaj nie będzie, nawet jakiegoś lekkiego, bo nie potrzebujemy problemów. Dobra, Santana, pokażę, jak to wychodzi. Dobra, jesteśmy na pastwisku. Idziemy testować technikę. Jest lew, nie ma lwa, technika jeździecka z drugim koniem. Ciekawe, jak nam to wyjdzie. Walentyna jest daleko, daleko. Może, może nam się uda złapać bez niczego. Chociaż popatrzcie, co się dzieje. Walentyna tylko mnie zobaczyła i ucieka galopem. No nie, i muszę się wracać. Super rzecz, kurde blade, chowam kamerę i <laughs> testuję tą technikę zaraz. A dziewczyny muszą się walczyć z szamanem, który nie chce iść, bo zobaczył Gabrychę i mu się odechciało wszystkiego. Nie chce iść. Dobra, a ja chowam już kamerę. Dobra, siemanko. Jestem na pastwisku z Walentyną. No i co? Stosowałem tą metodę jest lew nie ma lwa, ale myślę, że coś robiłem nie tak, ponieważ no, Walentyna się nie za bardzo dawała złapać. Biegała sobie tu i tam, ale wydaje mi się, że ta technika jest dobra, tylko że będziemy potrzebowali bardziej ograniczonej przestrzeni, a nie takiego tutaj e, dużego placu, ponieważ nasz koń bardzo ucieka. No i powiem wam, że to może się sprawdzić. Myślę na tą technikę spróbować łapać Duke'a, tylko że zaczniemy na dużo mniejszym placu. Walentyna, nie złość się na Bellę. I spróbujemy. Nagram filmik i zobaczymy. Duke jest koniem, który no bardzo ciężko się łapie, więc to myślę, że będzie ciekawe.
I doświadczenie dla mnie i dla reszty oglądających. Coś się zbijają, zobaczymy, czy to działa, tylko muszę sobie pooglądać, czy na pewno ja to będę dobrze robił. No i co, zaczniemy pewnie od małego placu i pójdziemy na większy plac. Jak to będzie działać, no to bardzo spoko. Wszystko się okaże. A teraz ja idę z Walentyną na lążę, ponieważ mi Gabrycha zabrała miejsce na rondpenie i będę musiał się męczyć na ląży, chociaż nie przepadam za lążą, bo ręce mnie bolą, jak długo lążuję <laughs> konie. Dobra, to co? Walentyna kończy jeść, a ja idę i się już w sumie z wami żegnam, nie będę już tego nagrywał, więc siemaneczko i do następnego odcinka.